Agnieszka Radwańska gra dziś z Andżeliką Kerber o finał Wimbledonu. No i mam nadzieję, że cała to Polska wstrzyma, wstrzyma oddech, będzie śledzić ten mecz tak jak śledziła mecze piłkarzy na Euro, tym bardziej, że stawka tego dzisiejszego meczu jest, jest dużo, dużo większa. Jeżeli tak naprawdę spojrzeć na, na sport, na ostatnie lata, na ostatnie dziesięciolecia, to, to, to takiego wydarzenia chyba, chyba dawno naprawdę nie było. Jeżeli Agnieszka ten mecz wygra, to ona, ona jakby już jest w czołówce indywidualnego sportu, uznawanego właściwie jeżeli o sport kobiet za taki najbardziej prestiżowy sport na świecie. Ale jeżeli by do tego finału awansowała, no to, no, no, to będzie wydarzenie bez precedensu, bez precedensu. Myślę, że szanse są mimo wszystko pięćdziesiąt pięćdziesiąt, bo Andżelika Kerber to jest tenisistka, która w ciągu ostatniego roku tak naprawdę zrobiła w tenisie największy postęp. Ona rok temu jeszcze była poza pierwszą setką, ale naprawdę bardzo się poprawiła, szczególnie jeżeli chodzi o przygotowanie fizyczne i stronę mentalną. Ona uwierzyła w siebie, gra taki agresywny, szybki tenis, jest leworęczna, co jest też bardzo niewygodne. Bukmacherzy nawet trochę dają jej większe szanse. Mi się wydaje, że to wynika poniekąd z tego, że Agnieszka, wycofując się z debla, podała jako przyczynę przeziębienie i rzeczywiście troszeczkę jest tutaj zakatarzona i może to mieć jakiś tam minimalny wpływ, ale też bukmacherzy, myślę, patrzą na drogę do tego półfinału, to znaczy Kerber mimo wszystko pokonywała tenisistki o większych nazwiskach, tak? Agnieszka tutaj wygrała z Marią Kirilenko i to było takie największe nazwisko, które ona tak naprawdę pokonała, dziewiętnasta rakieta świata. I patrząc na to, myślę, że, że jeszcze takiego prawdziwego testu Agnieszka nie przeszła w tym turnieju i dzisiaj będzie właśnie ten prawdziwy test. Ja myślę, że jeżeli Agnieszka zagra ten swój taki tenis z najwyższej półki, który pokazywała w Miami, który pokazywała w Dubaju, czy, czy na turniejach w Dubaju, czy w zeszłym roku w Tokio i w Pekinie, na turniejach, które wygrywała, to absolutnie ma szansę wygrać i, i, i no, miejmy nadzieję, że tak właśnie się stanie.